Witam nas na pack openingu. Stwierdziłem, że ponagrywamy sobie otwieranie paczek, bo czemu nie? E, tutaj otworzymy sobie kilka, tak bez większego wyrazu. Nawet nie wiem, czy jest sens coś komentować. Po prostu się otwierają paczuszki. Z tych paczuszek coś tam wylatuje. I generalnie to tyle. Dobra, tutaj były te darmowe. Chodźmy może do sklepu. O! Nie zauważyłem, że mam te paczki, także zobaczymy sobie. Cztery paczki rzadkich piłkarzy. Coś dobrego będzie, o! Ederson, Ederson. Naprawdę dobry traf. Uuu, czy tutaj coś jeszcze będzie w tych paczuszkach? E, Włochy, Insigne. No, mogło być gorzej. E, tutaj będzie Bennacer. I w ostatniej Mbemba. No i tyle, dobra, tu nie mam nic. A możemy coś pootwierać. Paczka osiemdziesiąt jeden plus. W środku jest Jesus. O, Cuadrado. Dobra, paczka rzadkich kart. Wiecie co? Zrobimy tak, że jeszcze otworzę trzy pa-, dwie paczki i pokażę wam. Bo ostatnio zacząłem bawić się w S B C S-y. I pomyślałem sobie, że zrobimy, bo chcę skończyć jeden projekt z S B C, bo mam S B C League. Dobra, osa... A jeszcze jedna paczka. A dobra, taka do pięćdziesiąt tysięcy. Robię S B C pięćdziesiąt z League i mamy Premier League do zrobienia. I po prostu może tam pójdę, pokażę wam, jak to wygląda. Mam siedem na dwadzieścia i to klu-, kluby Premier League głównie. Mam zrobiony Wolves, West Ham, Nottingham, Newcastle, Fulham, Brentford. Ale na przykład tutaj Chelsea. Mam do zrobienia, że jedenastu piłkarzy Chelsea, nie? I dobra, po prostu zobaczymy, czy się uda. E, dobra, to chyba nie będzie tak prosto. Jeżeli chodzi o Everton, tu byłoby wszystko, tylko kurczę, nie bardzo jest ten. Nie bardzo są ten, e, wysoki overall, żeby był koniec, aczkolwiek wydaje mi się, że można było spróbować jeszcze raz.
Godfrey, Gray, Dukure, Davis, Thousand. Tutaj jeszcze jest Mina. Czy to, to nie, jeden za mało, dobra. Spróbujmy Brighton, tutaj jest tylko dziesięć. Więc de facto wydaje mi się, że na dwóch pozycjach. Znaczy, mamy trzy pozycje jeszcze do obstawienia. Ciężko będzie, ale weźmy po prostu Brighton i czy mamy, nie mamy nikogo jeszcze. Dobra. Jeżeli chodzi o Crystal. Aha, to musi być po prostu dziesięciu piłkarzy Crystal Palace. No tutaj nie mamy, mamy bramkarza. Jeżeli chodzi o środek obrony, e, mamy to, mamy to. Andersen jest. Tutaj, tutaj, to, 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 to. O. Dobra, o, można byłoby w sumie dać go tu. Jest ten bramkarz. Ale to i tak za mało. Manchester United na przykład. Tutaj też jest jakoś mega trudno, po prostu trzeba zrobić jedenastkę. Gorzej jest od City, bo tutaj trzeba karty specjalne, jeszcze ja powtórę kart specjalnych, ja ich jest bardzo mało. Tu można byłoby próbować jeszcze Southampton zrobić, to możemy spróbować zrobić. Szukamy piłkarza Southamptonu. E, e, e. A, też chyba, dobra. <laughs> Dobra, to chyba to na razie zostawimy. To jeszcze jest Leicester, można spróbować, ale nie wiem, czy to damy radę w tym dzisiaj. Czy to w ogóle damy radę na razie. Chciałem zrobić to S B C z Premier League, bo wydaje mi się dosyć proste. E, kurde, półka spadła. Już, poczekajcie, poprawię półkę. Leeds. Sytuacja Leeds.
Dobra, jebać. Eee, nie, co jeszcze możemy zrobić? Ale wydaje mi się, że no, możemy sobie zagrać drafta. Jest chyba cały czas ta opcja draftu Premier League. Więc no draft Premier League robimy. Zrobimy draft Premier League i nie wiem, co ja będę robił. Prawdopodobnie dalej nagrywał coś, ale zobaczymy. Swoją drogą mam dla was temat do przegadania. Napiszcie mi w komentarzu pod tym filmem, jakie filmy byście chcieli zobaczyć, co chcielibyście, żebym nagrał na przykład. Bo to zawsze też jest taka fajniejsza opcja, że wiecie, mogę mieć kontakt ze swoimi widzami. Eee, ja się będę z tego powodu cieszył też. Nie, że będę miał z wami kontakt, że wiem, że wy będziecie coś chcieli. Że Messiego. Obrońca się tylko by się przydał. Eee, Sancho. Valverde. Coman. Agard. O. I dobra, weźmy tego koronę. Koniec. Dobra. Play. Zagramy tournament. Zaczynamy z Villarrealem. Agerd. Agerd. I koniec. Coman, jeszcze Alex Banea. Mamy to. Jesteśmy dalej. Zarabiamy. I czy rywal trudniejszy? I co się stało? Ja w osiemdziesiątej trzeciej jest jeden zero. Dobra, nie wiem, co to się stało, ale dobra. Eee, dobra, mamy paczki. Jeszcze mam... Zagrajmy do końca i mamy El Clasico w finale. Rasim. Kurwa. Dobra. Exit. Otwórzmy te paczki. Eee, store. I będziemy kończyć. Złota paczka jedna. A w środku tej paczki Portugalczyk, bramkarz z Lazio, Luis Maximiano. I dwie Premium Gold.
Kameruńczyk to Kambi. O, Frankowski jest i Fati. Fajnie. A w drugiej Todibo. Jean-Clair Todibo. Swoją drogą trochę wysyłam listów do niej, więc możliwe, że autograf Todibo za niedługo mi przyjdzie. I to byłoby chyba tyle na dziesięć minut nagrywania. Do zobaczenia wkrótce. Elo.